Witamy na takim krótkim podsumowaniu 4 dni na Wyspach Owczych. Może zacznijmy od początku, jak tu się dostaliśmy, bo dostajemy sporo zapytań. Więc w czerwcu zaplanowaliśmy, że będziemy, czy dopłyniemy sobie tutaj ze swoim motocyklem. Kupiliśmy bilety, cena to była około 800 euro za dwie osoby, motocykl i kajutę, bo ta jest obowiązkowa, jeśli chodzi o Wyspy Owcze.
Znaczy dodam jeszcze, można spać w kuszetkach i to jest dużo tańsze.
Tak, ale śpimy z obcymi osobami, a w kajucie mamy całe węzły sanitarne,
Prom płynie z Danii, z Hirtshals.
więc musieliśmy tak naprawdę zrobić 1350 km od domu. Udało się w nieco ponad 20 godzin. Zacumowaliśmy, zabezpieczyliśmy motocykl, bo tutaj obsługa akurat nie pomagała, ale były dostępne pasy. Wzięliśmy wszystkie rzeczy ze sobą do kajuty, bo w sumie to jest 31 godzin rejsu. Ale na promie dość dużo udogodnień w postaci restauracji, czytelni, jakichś punktów rozrywek, nawet basen, tak, siłownia, także można korzystać z różnych udogodnień, tak żeby sobie umilić czas.
Nawet basen był.
Wyżywienie można dokupić do ceny biletu, natomiast my skorzystaliśmy częściowo ze swojego, częściowo dokupowaliśmy na miejscu obiady. Tak to wyglądało. I teraz tak, po 31 godzinach, 22:30 dokładnie w niedzielę, dopłynęliśmy do Tórshavn. Wylądowaliśmy na noclegu, dwupoziomowe mieszkanie z dwoma sypialniami, aneksem kuchennym, czyli 2300 plus 800 euro prom i jesteśmy na wyspach. No wiadomo, jedzenie we własnym zakresie, ale mamy tutaj słynne świnki, czyli bonusy, w których to jedzenie jest chyba porównywalne jak w Polsce.
Jak w Polsce, tak, można sobie coś kupić. Jak mamy kuchnię dostępną, można też ugotować. My w sumie postawiliśmy trochę na liofilizaty, żeby sobie zjeść w pięknych warunkach przyrody.
Dokładnie.
Natomiast śniadania, kolację to wiadomo sobie kupujemy w bonusach i korzystamy z kuchni, gdzie mamy tak naprawdę pełne zaplecze, czyli mamy garnki, mamy toster nawet, żeśmy sobie wczoraj tościki
Tak, mikrofalówkę, dokładnie. Więc fajnie, fajnie.
zrobili.
I tak, jeśli chodzi o pogodę, to zgodnie z tym, co mówi się potocznie, no pogoda jest albo jej nie ma, czyli jest strasznie zmienna. Tak jak teraz, dzisiaj mamy czwartek i tak jak wczoraj mieliśmy praktycznie od samego początku, no słońce wędruje razem z nami. Tak naprawdę, gdzie się nie pojawimy, to słońce jest z nami. Natomiast no 2 dni mieliśmy takie deszczowe, w zależności jak trafi, no ale trzeba zwiedzić te wyspy, bo w każdej pogodzie wyglądają inaczej, tak?
Wyglądają inaczej, tak? Jak jest słońce, to są no przepiękne, malownicze, no po prostu jak z bajki cudowne. Znowu chmury nadają jej takiej tajemniczości, takiej też takie magiczne są z drugiej strony, takie mroczne, takie
Inne.
inne.
Także każda aura przenosi zupełnie coś innego.
Też tak.
No na pogodę nie ma co narzekać, tak naprawdę nie mamy wpływu, jesteśmy przygotowani, mamy Goreteksy, mamy AWS-y, z Ruki, coś a la Gore-Tex, ale to chyba...
No nie mamy wpływu, no. No dają radę jako ciuchy przeciwdeszczowe, więc nie trzeba ubierać przeciwdeszczówek.
I teraz tak, mieliśmy, czy mamy w sumie, bo jeszcze czwarty dzień się nie skończył, 4 dni na Wyspach Owczych, dzisiaj 3:30 w nocy mamy prom powrotny i tak naprawdę patrząc po założeniach, czyli to, co sobie zaplanowaliśmy, to na tą chwilę mamy już wszystko przejechane wzdłuż i wszerz. Ja tu będę się wspomagał moimi podpowiadajkami.
Czyli tak, w poniedziałek kierowaliśmy się najbardziej na wschód Wysp Owczych i tutaj przejechaliśmy wyspę Vidoy, Bordoy, częściowo Kunoy, no i troszeczkę Stroja żeśmy zrobili i wróciliśmy.
Tu od razu przepraszamy za wymowę, ale ten język jest zbyt trudny, tak.
Trudny.
Nie udało nam się tutaj dostać na prom na Kalsoy i no tą wyspę sobie odpuścimy, bo te promy wskoczyły już w cykl jesienny, więc nie są tak częste jak w cyklu letnim i była obawa, że możemy nie wrócić, bo już miejsca były na to, jak patrzyliśmy online, wykupione.
Na Kalsoy. W jedną stronę były, ale z powrotem już nie było, więc...
Także dokładnie. I tego dnia udało nam się zrobić prawie 150 km, pół na pół, bo pół było deszczowo, pół słonecznie.
Znaczy bym powiedziała, było słonecznie i tak trochę mgliście, mdżyście. Nie było takiego typowego deszczu.
Wietrznie, tak. Ale trzeba być przygotowanym na to.
Wtorek?
Wtorek, no to jest dzień deszczowo, bym powiedziała, wręcz ulewny.
Tak, już tak od rana obudził nas deszcz, który padał dość soczyście. Postanowiliśmy, że troszkę przeczekamy i ruszymy o 11, bo tak miało się przejaśniać, ale mimo wszystko jak ruszyliśmy, to troszkę zaczęło padać.
Troszkę mocniej.
Troszkę mocniej. Tego dnia zrobiliśmy 250 km i zaczęliśmy od
Tak naprawdę byliśmy na Estroju i częściowo Streymoy. Z takich najważniejszych punktów, no to zaliczyliśmy tą olbrzyma, tak, olbrzyma i czarownicę, tak?
olbrzymów, tak. Czyli dwóch troli, którzy chcieli ukraść czy przyciągnąć wyspy bliżej Islandii, ale dopadł ich świt i zostały zamienione w skały, które tak naprawdę są dwa punkty widokowe. Myślę, że lepszy jest w miejscowości, teraz mam nadzieję, że ją dobrze przeczytam, Tjørnuvík. Tjørnuvík z czarną plażą, jednokierunkową, można powiedzieć, drogą regulowaną światłami, ale dość szybko się zmieniają, tam chyba 120 sekund oczekiwania. Jest kafejka, którą nam zamknęli przed nosem, można powiedzieć, bo byliśmy dość późno, ale też widok jest taki spektakularny, tak bym powiedział. Bardzo fajnie są uwidocznione te dwie skały na tle pozostałych wzniosłych gór.
No tak, dzień trzeci, czyli wczoraj taki trochę efekt wow, czyli wyspa Vagar.
Tak, nie zapowiadało się i moim zdaniem jest to najpiękniejsza wyspa. Może dlatego, że ma ten słynny wodospad i to zawieszone jezioro powyżej poziomu oceanu, więc efekty są wow. To był taki dzień spacerowy, bo troszeczkę trzeba dojść i od parkingu na samo jezioro, to jest jakieś 3 godziny.
W sumie zajęło to nam 2,5, ale takim naprawdę delikatnym tempem.
Tak, na wzgórzu też spędziliśmy trochę czasu, napawając się widokami, no pogoda nam dopisała, więc
No w sumie ponad troszkę 3,5 kilometra w jedną stronę, czyli 7 kilometrów.
dodam, że szliśmy w pełnym, bo nie przygotowaliśmy się na taki trekking typowy, żeby się przebierać, no bo jesteśmy motocyklem, więc ciężko schować gdziekolwiek kurtki, spodnie czy buty, ale buty też się spisały, takie można powiedzieć motocyklowo-trekkingowe z membranami, ale byliśmy mokrzy. No tak, no jednak Goreteksy nie przepuszczają aż tak bardzo powietrza.
No i też są niewygodne, no z tymi wszystkimi ochroniaczami trzeba było wchodzić.
Rozbieraliśmy się w trakcie, ale daliśmy radę. Kilka osób nas zaczepiało po drodze, podziwiało, że w pełnym stroju motocyklowym idziemy. Daliśmy radę. Widoki naprawdę są zapierające dech, zarówno na górze, jak i ten efekt takiego wiszącego jeziora jest warty. I tak, Vagar, za lotniskiem Vagar mieliśmy bardzo fajną miejscowość, która się nazywa na B, o ile dobrze pamiętam.
Bo
Bour. To jest też taki widok na Jedną wystającą wyspę i dwie takie skały. Nie wiem, czy to specyficznie jakoś się nazywa.
Wyspa Tindholmur.
W międzyczasie zauważyliśmy, że pływa tam dość sporo takich szybkich łodzi motorowych.
Tindholmur.
Jak zwiedziliśmy tą część wyspy, zajechaliśmy do portu, ale też następny możliwy kurs czy rejs był na dzień następny, więc czyli dzisiaj. W sumie pogoda jest ładna, ale stwierdziliśmy, że odpuścimy sobie na następny raz. Może tu kiedyś przylecimy jeszcze na taki typowy hiking, ale odpuściliśmy sobie też to płynięcie. W każdym bądź razie dopływa pod sam wodospad, który się zwie Mulafossur. O, i to jest najbardziej charakterystyczny wodospad tutaj na Wyspach Owczych. Podejrzewam, że każdy turysta ma z tym wodospadem zdjęcie. W pobliżu jest malutki parking, trzeba też kawałeczek dojść, ale efekt też jest wow. No jedyny brak maskonurów o tej porze roku, bo to też byłaby jakaś atrakcja. Chociaż wrzucając posty natrafiliśmy też na post osób, które są w tym samym czasie, ale bardziej tam jeszcze można maskonury o tej porze roku spotkać.
Mykines.
No i dzisiejszy dzień. Dzisiaj tak naprawdę przeprawiliśmy się z samego rana najpierw pod ruiny XII-XIII wiecznego kościoła.
Kościoła.
I przeprawiliśmy się tunelem pod wodą tutaj na tą wyspę, na której teraz jesteśmy, czyli Sandoy.
Czyli Sandoy
Jesteśmy w miejscowości Dalur. No powiem szczerze, jest bardzo malownicza. No i stąd powolutku będziemy jeszcze objeżdżać tą wysepkę i z tej wysepki już udamy się do Tórshavn, która jest jednocześnie stolicą, i będziemy relaksować się i pakować powolutku niestety manetki. Jeśli chodzi o takie tipy z wysp, bo tutaj no, filmy Łukasza, bo też były inspiracją do tego, żeby tutaj przypłynąć. Też dużo jego wskazówek wzięliśmy pod uwagę. Natomiast z naszej strony dodamy, że warto wykupić subskrypcję na tunele. Dwa z nich są płatne, dwa bezpłatne, a dzięki subskrypcji, tak dla motocykli, a dzięki subskrypcji oszczędzamy połowę kwoty.
dla motocykli.
Normalnie to jest 120 do 160 koron za przejazd w jedną stronę, a połowę taniej, czyli 60-80 koron z wykupioną subskrypcją. Koszt to jest 400 koron na rok, 200 sama subskrypcja, a 200 do wykorzystania na tunele.
Pozostałe drogi, myślę, że te główne, bardzo dobrej jakości, te takie poboczne, no zdarzają się jakieś dziury, szutrówki, przejazdy takie tarkowate. Także no też trzeba zwracać uwagę.
Ale bardziej trzeba zwracać uwagę na owce <laughs> niż na dziury.
Owce. Tak, to jest tip następny. No niestety owce są wszędzie. Bardzo często wzdłuż każdej drogi leżą, wygrzewają się, skubią trawę. Trzeba uważać, bo niestety załatwiają się też albo na środku, albo bliżej pobocza drogi, a wiadomo, że kupy mogą być śliskie, więc tu też no, uważajcie. No, można wpaść niepotrzebnie w poślizg, a jest ich czasami <laughs> sporo. Tak jakby całe stado przechodziło. To na pewno. Co jeszcze? No, gdzieś tam wyżej w górach są silne wiatry. Tutaj doświadczyliśmy w jeden dzień, jadąc drogą numer 50, silnych wiatrów i gęstych mgieł. Natomiast w tym dniu przepiękny widok był na panoramę stolicy. Natomiast drugi dzień na samej górze było słonecznie i deszczowo i była przepiękna tęcza. Natomiast no, samo miasto było już w chmurach, więc tego efektu wow nie było.
No tak, pogoda jest naprawdę nieprzewidywalna i to jest coś dziwne.
Jest
Jak sprawdzamy prognozy pogody, to pokazuje nam przykładowo, że będzie padać, a jest słonecznie, albo odwrotnie, tak?
słonecznie.
Ma być ładnie, a tutaj pada, więc to jest chyba po prostu loteria i te wyspy mają tak specyficzny mikroklimat, że te chmury się tak dziwnie układają.
No podobno 300 dni w roku tutaj pada.
No tak. A z drugiej strony te chmury tutaj bardzo nisko są, jak zauważyłeś, nie? Jeśli jest wyspa, to bardzo często na dole wyspy, niedaleko oceanu będzie słońce, bo nie ma chmur, a czym wyżej się będziemy wspinać, zresztą to widać na zdjęciach, tak? To koniuszki wysp, czy te wyższe partie wysp są w chmurach i no, w tych chmurach jest właśnie taki przeraźliwy ziąb, ja bym powiedziała.
Tak. Tak, jeśli chodzi o jazdę jeszcze tutaj, stacje benzynowe raczej są ogólnodostępne. Dwa razy w sumie tutaj tankowaliśmy. Nie, raz.
Raz.
Tak, dotankowaliśmy się w Hirtshals i drugi raz tutaj na wyspach, tak żeby mieć gdzieś mniej więcej połowę baku już na powrót.
Co mi się podoba, tak? Że w wielu miejscowościach są toalety.
Tak, to turystycznie, jeżeli gdzieś jedziecie, są i drogowskazy, i Są takie budynki komunalne, komunę to się nazywa, tak?
Tak, tak, tak.
No komunalne, tak to nazwijmy, z toaletami darmowymi, ciepła woda, ciepło w środku, bo też część z nich klimatyzowane czysto, więc dbajcie też o nie, ale nie ma takiego zjawiska, że no gdzieś trzeba się zatrzymywać na stacjach benzynowych, żeby skorzystać z potrzeby, a można w danej miejscowości.
I bardzo czysto.
Natomiast gorzej jest z jakimiś takimi kafejkami, tak?
No tak.
Tutaj miała być w Dulur jedna otwarta, ale niestety jest zamknięta na 4 spusty.
Znaczy nie ma jej w ogóle, chyba jest zlikwidowana, bo
Albo jest zlikwidowana. W każdym bądź razie Google Maps ją pokazuje, a w rzeczywistości jej nie ma. Tego warto wyposażyć się w kuchenkę, trochę wody. Wodę z kranu tutaj można pić. Chyba w tych punktach gdzieniegdzie są wskazane, czy są podane informacje, że dana woda nie nadaje się do spożycia, ale z kranu w każdym chyba hotelu i domu można sobie nalać do butelki, wziąć, przygotować, tak, i jest smaczna ta woda.
i jest w miarę smaczna.
Są też ławeczki ogólnodostępne, tak jak ta, na której siedzimy. Natomiast no, gorzej podczas jakiejś mrzawki, deszczu, jeżeli chcemy się napić, no to niestety no, są tylko ławeczki, nie ma jakiegoś zadaszenia, ale za to jest piękny widok za każdym razem.
I jeszcze takich garść praktycznych informacji moim zdaniem. Wyspy Owcze nie należą do Unii Europejskiej, jako ciekawostka, pomimo że...
Tak, ale można wjechać na dowód osobisty bądź paszport.
Ale niestety roaming tutaj europejski nie działa.
Nie działa tak.
Więc
Ale eSIM w granicach 10 euro za 10 giga i powiem szczerze, jeszcze korzystając z Wi-Fi, które mamy w domku w cenie, także myślę, że to jest wystarczające. Zasięg można powiedzieć, że jest wszędzie. Jesteśmy na odległej wyspie, mamy LTE+, a w większości jest to 5G, więc nawet te eSIM-y z internetem myślę, że dają radę.
jako ciekawostka, pomimo tu, że obowiązują duńskie korony, Farolczycy mają swoje też korony farolskie.
Tak.
I poza terenem Wysp Owczych nic się z nimi nie zrobi, czyli ich nie sprzedacie w kantorze i nie nabędziecie w kantorze. Czyli musicie bardzo uważać, jak wam będą wydawać resztę, żeby nie dostać tych farolskich, co nam się udało. Oczywiście w następnym sklepie je spieniężyłam.
Ale warto zwrócić uwagę, tak, żeby nie zostać później, bo wiadomo, że te korony można wydać jeszcze na promie, mówię o duńskich, nie o farerskich, na promie, natomiast te pozostałe no tylko tutaj lokalnie.
Tak. One mają tą samą wartość, czyli jedna korona duńska to jest równa jednej koronie farolskiej.
Tak, jeśli chodzi o rodowitych mieszkańców, i tutaj nie mówię o owcach, to rzadko można ich spotkać. Nawet w tej miejscowości, gdzie jesteśmy, wydaje nam się, że tylko pracownicy, którzy coś tam poprawiają na nadbrzeżu, Natomiast tak jakby żywej duszy tutaj nie było i to wiąże się z każdą wioską, do której zajeżdżamy, więc chyba cenią sobie prywatność swoją własną i rzadko można ich spotkać gdzieś tam w trasie, żeby zamienić parę słów.
Tak.
Częściej, czy najczęściej spotykamy rodowitych mieszkańców, czyli tutaj już mówię o owcach, barankach. Zdarzają się konie, gąski. Także tyle, słuchajcie, no myślę, że coś jeszcze pewno będziemy dogrywać w warunkach już tutaj domowych, jak wrócimy, ale polecamy. Naprawdę wyspy są niezależnie od pogody, czy pada deszcz, czy świeci słońce,
Są magiczne.
są magiczne, tak. Warto tutaj chociaż raz w życiu przypłynąć, przylecieć, bo jest też taka możliwość, jest lotnisko. Można z Kopenhagi, gdzieś tam przewinęły nam się filmy, że można też z Edynburga, także loty są, można wynająć samochód. Myślę, że poruszanie nie jest skomplikowane. Są też takie drogi, które są, można powiedzieć, na jeden samochód, ale podobnie jak w Szkocji są mijanki, więc tutaj zasada tylko tej osoby, która wjeżdża pod górkę, że ma pierwszeństwo, tudzież gdzie mijanka jest po stronie osoby z prawej strony, no to trzeba zjechać. To samo dotyczy tuneli. No wiadomo, że tunele samochodem będą troszkę droższe, ale polecamy. Naprawdę wyspy są, Wyspy Owcze są pełne owiec, są pełne przecudownych widoków i warte polecenia.
Oczywiście.
Chyba tyle, co? Dzięki, do usłyszenia. Już z Polski.